Pewnego dnia grałem sobie spokojnie na najlepszym serwerze BoxPvP, czyli Krzyś M C, aż nagle dostałem powiadomienie na Discordzie i napisał do mnie admin, że mam wykonać jego bardzo trudne zadania, bo inaczej zostanę ukarany banem, a zadaniem było pokonanie dziesięciu najlepszych graczy na nowych teparkach na krzyś m c kropka p l. Wiedziałem, że zadanie będzie bardzo trudne, bo na teparkach grają sami najlepsi gracze. A czy mi udało się wykonać te zadanie? Oglądaj do końca. A jak chcesz wygrać Krzyśboxa, bo jednego losuje co sto lajków, zostaw łapkę w górę, suba z dzwonem i napisz swój nick w komentarzu. Jak możecie sami zauważyć, zadanie nie należało do najłatwiejszych, bo tutaj cały czas się wywalałem, naprawdę było bardzo ciężko, bo na te parkach na Krzyś M C grają sami najlepsi gracze. A my od razu przechodzimy do pierwszego pojedynku na te parkach. Próbuję wyczekać dobry moment na te parce. Tutaj jest jakiś gościu z klanu Loud. Mogę zjeść koksa i się spróbować w niego wbić, ale no tutaj raczej nie będzie z nim łatwo, a więc po prostu wchodzimy. Mam nadzieję, że uda mi się go pokonać, więc po prostu to jest szybka walka, tylko on ma miecz, widzę dziewiętnaście, więc tutaj naprawdę może być ciężko, ale po prostu walczymy do końca i po prostu no mam nadzieję, że uda mi się z nim to wygrać. On jest znowu, widzę koksa, więc naprawdę musimy spokojnie. On jeszcze tutaj próbuje mnie strefować, więc naprawdę widzicie, jak to jest z nim. On tutaj cały czas mnie naciera, cały czas. Jak go zabijemy, będzie super, widzę. Tylko no zobaczcie, jak on tutaj gra. No znowu widzę, mnie knokuje. My mamy teraz przewagę tego koksa, więc naprawdę musimy spokojnie, tylko mu siada perk lifesteal, więc naprawdę jest nieprzyjemnie, jest nieprzyjemnie, więc naprawdę teraz jeszcze mi nie zaliczyło koksa po prostu. No jest nie za dobrze, jest totalnie niedobrze. Naprawdę średnio, ale po prostu walczymy do końca. Jak on nie padł, to ja totalnie nie wiem, ale teraz mu padł totem. Jakbyśmy go zabili, to byłoby naprawdę super. I my mu, widzę, zbijamy kolejny totem, więc teraz nie wiem, czy on w ogóle nie ma totemu. Tak widzę, nie, on ma ostatni totem, więc musimy naprawdę grać bardzo i to bardzo mądrze, bo zobaczcie, widzę, mamy teraz przewagę, więc musimy to po prostu wykorzystać i tyle, widzę, po prostu to wykorzystujemy, ja go knokam, gramy sobie po prostu bardzo mądrze, więc cały czas go krytuję i po prostu i tyle, musimy walczyć, musimy cały czas walczyć. Tam bardzo dużo H P zadał, ale on sam nie wie, w co się wpakował, on sam nie wie, w co się wpakował. Zobaczcie, widzę sami, on tutaj teraz bardzo ładnie nam zadał H P, zbija nam totem, ale ja się, widzę, z nim biję do końca, spokojnie, widzę, to nie jest koniec, no jednak jest, no. Jak sami widzieliście, pierwszy pojedynek nie poszedł mi za dobrze, a więc od razu przechodzimy do kolejnego. A więc tutaj jest jakaś szesnastka z itemami siedemnaście, a więc tutaj ja od razu, widzę, wlazłem, więc tutaj szybko zaryzykowałem, wlazłem z nią od razu, mówię, dobra, wejdziemy i tutaj trzeba bardzo mądrze zagrać. Zobaczcie, jesteśmy w kanionie i ja go muszę po prostu zabić, musimy go po prostu pokonać. On gra na knoka, więc musimy grać naprawdę spokojnie, musimy też strefować. Zobaczcie, jaki on jest słaby, widzę, więc to może być naprawdę prosty przeciwnik. Jemy sobie koksika, gramy sobie naprawdę spokojnie, musimy walczyć, musimy cały czas walczyć, strefujemy. On teraz jakie kryty nam w ogóle dał, żeby nam totem nie padł, wiedziałem, że tak będzie. On na pewno wie, że mamy przewagę i dlatego się teraz boi i dlatego tak on ucieka, tylko zobaczcie, jak on nam znowu dał strefę, nie? Prawie mi kolejny totem padł, więc naprawdę, no co to jest za gość, to ja nie mam pytań. Czemu każdy tak dziwnie gra i po prostu każdy tak Atakuje dziwnie, tutaj znowu knok, znowu knok, grają na te knokadła, że naprawdę ja nie, nie mam pytań. Bijemy się teraz na kryty tutaj, wjeżdżam w niego ostro, zobaczcie, co się tutaj dzieje, zobaczcie sami. On teraz jest w szoku, leci mu po prostu totem, nie może nic zrobić, założył go i patrzcie, no i on znowu tutaj teraz je kolejnego koksika. Ja mam naprawdę dużą przewagę, teraz tylko żeby się jakoś głupio nie wywalić, musimy go trzymać na dystans. Zobaczcie, pyk, jemy koksa, ja nie dojadłem go tak naprawdę, zjem sobie refilka, jest spoko, jest spoko, widzę, mamy regenerację, więc spokojnie, teraz zjem dopiero koksika, jak dałem mu damage i pyk, jest bardzo dobrze, nabijamy sobie tą strefę i zobaczcie, on je koksa, ja jem też sobie koksika i jest, widzę, naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zobaczcie, cały czas się bijemy, jak zabijemy tą osiemnastkę, to naprawdę będzie super, to nawet nie chodzi o to killa, to chodzi o jego itemy, jak go zabijemy na tej teparce, naprawdę będę dumny, tylko on walczy do samego końca. Zobaczcie, co się tutaj odwala, mu już zaraz padają buty, więc naprawdę ostro go nakopaliśmy, że my, oj, my mamy jeszcze dwieście użyć na butach, a on, one już mu po prostu padają, to jest po prostu piękne, on już chyba tutaj w ogóle nie ma koksów, więc będziemy cały czas je powoli, po prostu cały czas jedli, więc elegancko się z nim bijemy, jemy sobie koksa na dziesięciu, on już nie ma koksów, ja już to po prostu widzę, on ma naprawdę bardzo mało H P, zobaczcie, co on po prostu robi, on ma zapasowe itemy, więc dobrze, że mamy taką przewagę, my następne te parki też musimy zacząć brać po prostu zapasowe sety, ale ja go zabiłem i ja dostałem z niego tylko spodnie, co ja gościowi wszystko dało, jeszcze wyrzucił knoka, aby mu jak najwięcej oddało, ale bania szesnaście zawsze coś, bardzo fajny pojedynek, jeszcze trafiliśmy z niego płomyczka. Od razu po pojedynku wystawiłem wszystkie przedmioty, które z nią posiadałem na serwerowy rynek. Dobra, jest jakiś kolejny oponent na tę parce, a więc szybko do niego wchodzę. On tutaj naprawdę jest mądry, tutaj zaczął mnie bić. Nie wiem, czy to nie jest miecz szesnastka, więc po prostu chyba damy z nim radę. Nie wiem, czy to jakaś szesnastka nie jest, bo mi nie ładuje go teksturpak, więc to jest najgorsze, że nie widzę, jaki on ma mieczyk i nie wiem, jak z nim grać. I jeszcze zrzut mi pokazuje na mapie, ja muszę te alerty ogarnąć, żeby mi na cały ekran nie pokazywało, ale teraz musimy się skupić na bitce po prostu, bo zobaczcie, on tutaj gra naprawdę bardzo mądrze i próbuje tutaj mnie na strefkę wziąć, tak tamten przeciwnik, ale ja się nie daję. Jemy sobie kolejnego koksa, cały czas po prostu walczymy, cały czas, tylko zobaczcie, jak on tutaj właśnie bardzo tutaj dziko próbuje, raz strefa, raz kryt, zobaczcie, jeszcze na te knokanie, no to jest po prostu jakiś bardzo dobry przeciwnik, więc ja też muszę go knokać, ja też muszę go odknokowywać, bo zobaczcie po prostu, jak on dobrze walczy. Mi poleciał totem, a więc ja tutaj walczę do końca, ale on się tutaj uchronił, więc spokojnie, musimy walczyć spokojnie, ludzie bardzo dobrze walczą na te knoki, bardzo dobrze, a więc musimy tutaj spokojnie w nich podjechać. Tutaj on dalej w nas wjeżdża. Mi poleciał kolejny totem, jemy kolejnego koksa. Ja zaraz muszę zrobić moją tajną taktykę, o której wam jeszcze nie mówiłem, którą zaraz wykonam. I zobaczcie, co ja teraz robię. Jest tutaj generator i po prostu ja się muszę szybko tutaj podbudować. Udało mi się to. I teraz po prostu cały czas go będę stąd znokiwał, tylko żeby mu się to nie udało, więc naprawdę musimy być spokojni. Tylko zobaczcie, jak on ogarnia. Ja nie wiem, czy on nie jest jakiś odpalony, że on aż z takich ilości kratek mnie hita. No i zobaczcie, co to jest za granie. No wariacie, co ty robisz?
Więc naprawdę, niech się on się lepiej uspokoi. No i zobaczcie, znowu mnie knoka, więc naprawdę dziwne takie jest granie, więc trzeba zmniejszyć na pewno to knoka, jak ja to widzę, bo zobaczcie, jak on, co chłop robi. To jest po prostu chore i znowu mnie knoka, żeby zjeść tego koksa, więc ja po prostu wchodzę tutaj na tą górę, tylko nie, bejtuję jedzenie koksa, teraz dopiero zjadłem i zobaczcie, i on znowu knokuje, no to jest po prostu chore. Tutaj mnie akurat nie knoknie, więc tutaj z nim musimy walczyć. I zobaczcie, teraz z nim walczymy, mu tam już padają w ogóle buty. Ciekawe, czy on ma zapasowe. I teraz tak, znowu włazimy po prostu tutaj. Mam nadzieję, że on tutaj nie wejdzie i teraz cały czas go będziemy knokali. Cały czas i gramy tak po prostu na seta. I ja widzę, spędzę na tej walce, nie wiem, bardzo długo, ale po prostu no dzięki temu po prostu uda nam się to ugrać. A moja taktyka polegała na tym, że ciągle będę knokał przeciwnika moim mieczem z knokiem, a jeśli minie mi antylogout, od razu wyjdę z serwera. Cały czas go knokamy, jeszcze przeczekuję jego koksa i po prostu jak minie antylogout, to od razu logamy, od razu, tylko no zobaczcie, co on odwala, zobaczcie i pyk, i od razu idę, ja tak się z nim bawię, gościu jest taki za mocny na mnie, to po prostu moja tajna taktyka i on nic mi nie może zrobić. Dobra, mu już też widzę powoli padają buty, a więc elegancko, tylko najgorsze jest to, że mu się udało mnie znokać, ale chyba nie na długo, bo zobaczcie teraz, co się po prostu dzieje. On nie wie tutaj, co jest pięć, ja mu zbiłem, widzę totemik, jest pięknie, jest pięknie, tylko on znowu gra tą swoją taktykę, tak tego nie cierpię, ja mam siedem procent na butach, a więc szybko pierwsze co robię, wchodzę tutaj, zmieniamy szybko buty, żeby mi nie padły i teraz możemy się dalej bić. Dobra, on chce chyba sobie zrepać itemy, a więc ja widzę od razu co robię, to chyba lognę po prostu z serwera, nie, nie wiem, czy mogę też sobie zrepać, robimy tak i chyba po prostu yy, zlogam z serwera, mogę pójść na spawna? Nie mogę, a więc szybko widzę, logam z serwera i wbijamy i raczej przeżyliśmy. Sami zobaczcie, mamy itemy, wszystko jest, moja taktyka zadziałała, <laughs> nie wiem jak ja to wymyśliłem, dzisiaj na live jakoś to odkryłem i zacząłem to stosować na takich spocuszków jak on, a więc to jest mega dobra taktyka i teraz chociaż wiem, jak ludzie tak naprawdę grają te parki, bo zazwyczaj oni, nie wiedziałem co oni robią, po prostu krytują i się biją, a tutaj mega dużo ludzi po prostu korzystają z tego knoka. Mam tu jakiegoś przeciwnika, zobaczymy czy on w ogóle wejdzie ze mną na tę parkę i wszedł ze mną na tę parkę. Tutaj jest znowu ta sama mapa, więc mamy tutaj farcika, że akurat na naszej ulubionej mapie jemy sobie refila. Zobaczcie, on chce iść tam do boku, a ja wolę się tutaj bić. Chodź tutaj, ziomeczku, na spokojnie. A i w ogóle nie dobrałem totemów, zapomniałem dobrać totemy po, po walce, więc mamy mega lipę. Jak on mi zbije pierwszy totem, to jest tragedia, widzę, on mi nie może zbić totemu, bo będzie po prostu tragedia, więc widzę, musimy być spokojni. Zobaczcie, no i on mi zbił ten totem. On mi po prostu go zbił. Jak sami widzieliście, w tamtym pojedynku nie poszło mi za dobrze, a więc od razu przechodzimy do kolejnego. Dobra, widzę, wbił się w nas pajelesik z klanu Kartel, tam już prawie wchodził Switchu z klanu Ufoki, ale dobra, bijemy się z nim. Jest tutaj trochę niespokojnie, bo widzę, że tutaj się w nas wgryza. Mi już poleciał totem, więc naprawdę nie jest za dobrze, ale gra mądrze. On tutaj we mnie nawet nie trafia, on nie kolejnego koksa, więc leci koks za koksem, koks za koksem. Ja teraz jaką mu widzę piękną strefę dałem, dałem mu po prostu po totemie, on sobie po prostu teraz nie wyrabia. Ej, co jest, jak on nie ogarnia po prostu? Drewno dał do drugiej, on teraz sobie tylko się wywalił, proszę cię. To on teraz tylko widzę, co może robić, to jeść koksy, ale znowu gra na te knokowanie. To jest kolejny ziomek chyba taki, co myślał, że on mnie pokona. No i widzicie, on gra na te knokowanie, ale mamy przewagę totemów i musimy teraz to mądrze wykorzystać.
Bo naprawdę, jeśli go zabijemy, kolejne kile będą o wiele prostsze. Gościu ma itemy dziewiętnaście. Naprawdę, jak go teraz zabijemy, byłoby naprawdę świetnie. On już nie ma totemów. Ej, ja jestem w jakimś, widzę, po prostu prime. Ja jestem po prostu w jakimś prime i go po prostu zabiłem, ale nie mam nic z niego oprócz bani dziewiętnaście i klat osiemnaście, a więc ja po prostu od razu pierwsze co robię, to stąd uciekam. Mamy z niego kilo w piętnaście, bani dziewiętnaście i klat osiemnaście. Właśnie pokonałem kolejnego gracza, ale jeszcze muszę pokonać ośmiu kolejnych, więc naprawdę czasu jest coraz mniej, a ja jestem coraz bliżej bana na własnym serwerze. Wleciał, widzę, we mnie w T T Mikus, no nie wiem, ja już nie chcę się ani razu tutaj wywalać, więc naprawdę proszę o jakiegoś dobrego, łatwego killa i jakoś się tam w ogóle wkleił. Tutaj był, widzę, za końcem bloku, to jest chyba najprostszy kill, którego dzisiaj miałem na tę parce, tylko okej, on nie dojadł i ja widzę, bo ja widzę, za bardzo się zapędzam, jak zbijam pierwsze totemy, mi idzie za dobrze, ale za bardzo się zapędzam i ja po prostu muszę utrzymać tą przewagę, a nie po prostu tak głupi ją tracę, więc patrzcie, on ma teraz pół serca, zbijam mu ostatni totem, mi nawet nie poleciał, zobaczcie, on mnie odpuścił, ej dobra, to jest, widzę, chyba free, to jak ja to przegram, widzę, to nie wiem, to po prostu wtedy, ja już nie gram na Krzysiemce, nie wierzę, że ja to po prostu przegram, więc po prostu elegancko tutaj musimy to mądrze zagrać, ej dobra, nie gadaj, nie gadaj, nie chcę kończyć z Krzysiem C, więc tutaj musimy to wygrać, ja teraz pełne skupienie i po prostu go cały czas nawalam, jeszcze perk lifesteal, on tutaj już nie wie, co się dzieje, ja go zabiłem i mamy miecz osiemnaście, jest, widzę, w końcu coś, na co czekałem, mamy już trzeciego killa, zostało już nam tylko siedem, proszę, aby nam się udało. Dobra, widzę, ja już mam dość, wbijam się kolejną po prostu tę parkę i po prostu wjeżdżam i rozjeżdżam, mam po prostu dość, a więc szybko wjeżdżamy, rozjeżdżamy przeciwnika, tylko zobaczcie sami, on się teraz nagle cofa, jest tutaj bardzo równo, a więc bijemy się na totemy, tylko teraz tak, ja się cofam, on ma jedną przewagę totema, ale to jest dla mnie nieważne, to jest dla mnie p-, totalnie nieważne, bo ja teraz ją odrobię po prostu bijąc się, on ma o wiele gorszego seta, więc teraz tylko to wygrać i będzie naprawdę spokój, proszę, tylko żeby on nie grał na tego knoka, mnie to tak denerwuje i on dobrze o tym wie. A więc doszliśmy do momentu, kiedy po prostu nie udało mi się wykonać zadania, a jest już godzina dwudziesta pierwsza jeden i te parki już nie są aktualne i raczej nie uda mi się zabić tak dobrych graczy, a więc po prostu raczej zaraz moje konto zostanie zbanowane na ile nie wiem, bo pisałem z administratorem, powiedz, przeprosiłem go, że nie udało mi się wykonać zadania, ale on chyba nie wie, ile ja trudu wyłożyłem na tych te parkach i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie łaskawy. Nie minęło nawet dziesięć minut, a moje konto zostało zbanowane na dwa dni. Nie wykonałem zadania. Mam nadzieję, widzę, że zostawicie chociaż łapkę w górę, suba z dzwonem i mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Niestety w filmie zginąłem więcej razy niż kogokolwiek zabiłem, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej takich filmów, napiszcie w komentarzu. Ja wam już dziękuję za oglądanie. No i co? Nara!